Ostatnio podesłaliście mi całkiem sporo karier, a więc robię odcinek z waszych karier. Oczywiście, jeżeli chcecie pojawić się w tym odcinku, no to w opisie macie link do strefy karier, czyli naszego Discorda. Tam możecie relacjonować kariery, a następnie, gdy je zakończycie albo gdy uznacie, że chcecie, żeby były w odcinku, to po prostu wysyłacie mi je w prywatnej wiadomości i tyle. Ja z prywatnej wiadomości sobie to zapisuję i być może pojawicie się w odcinku. No i co? Klasycznie nie muszę chyba opowiadać, na czym ten odcinek polega, bo doskonale wiecie, nie jest to pierwszy odcinek z tej serii. Przypomnę tylko jeszcze o łapeczkach w górę, subskrypcjach i zaczynam ten odcinek. Pierwsza kariera to kariera Jojo. Jest to kariera, jak widzicie, Lechem Poznań. No i skład początkowy, jak to skład Lecha Poznań, znacie go raczej bardzo dobrze. Malinowski na prawym skrzydle, jest to junior i to tyle w sumie ze zmian. Aczkolwiek, jak widzicie, dalej Michał Skóraś odchodzi za 5 milionów, nie do Bruges, jak w rzeczywistości, tylko do Watfordu. Także fajnie, bo w sumie realistycznie, że po prostu Jojo go sprzedał. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, no to udało się wyjść z grupy. Tutaj Jojo zajął drugie miejsce, no a następnie niestety odpadł z AZ Alkmaar, jak widzicie, w dwumeczu 4-1. No i był to półfinał Ligi Konferencji, także i tak bardzo fajne osiągnięcie, no bo półfinał Ligi Konferencji dla Lecha, no to nie ukrywajmy, no świetny wynik. Jeśli chodzi o ligę, no to mamy tutaj trzecie miejsce, 3 punkty straty do Rakowa. Generalnie solidny sezon w wykonaniu Lecha Poznań. Jeśli chodzi o transfery zimowe, no to do Lecha przyszedł Marcin Bułka z Nicei. Ciekawy transfer, no na pewno Bułka jest lepszym bramkarzem niż Bednarek, także wzmocnienie, aczkolwiek po co Bułka miałby przychodzić do Lecha, to nie wiem, ale ewidentnie będzie to polska kariera, jak zobaczycie jeszcze dalej. Mamy drugi sezon, no i mamy sprzedaż Isaka za 4,5 miliona dochodzi do Monzy. Fajnie, troszkę podzielił losy Gytkiera, on też odszedł do Monzy z Lecha. Następnie, jak widzicie, zastępstwo Isaka to Karol Świderski, przechodzi za niecałe 7 milionów. Oprócz Świderskiego do klubu przyszedł też Bidstrup. No i jak widzicie, również Jan Bednarek za 6 milionów plus Antonio Milić. No i on przychodzi nie z Southampton, ale z Troyes. No a jeśli myśleliście, że to koniec transferów, no to jeszcze Paweł Dawidowicz przechodzi za niecałe 6 baniek z Hellasu Verony. No i Robert Gumny 2 miliony plus Joel Pereira, także solidne wzmocnienia obrony. Także ta defensywa w tym sezonie naprawdę musi być solidna. No i myślę, że tutaj ligę już trzeba będzie wygrać. Jeśli chodzi o Ligę Konferencji, no to niestety Jojo odpadł z Ajaxem ponownie w półfinale Ligi Konferencji. No a w lidze udało się wygrać, jest 12 punktów przewagi, także gratulacje. Jeśli chodzi o puchar, no to tutaj również zwycięstwo z Pogonią Szczecin. Rozpoczynamy trzeci sezon od transferu wychodzącego. Sousa odchodzi do Unionu Berlin za 75 milionów, ogromne pieniądze. No bardzo realistyczny transfer FIFA, naprawdę postaraliście się tutaj. Union Berlin, którego rekord transferowy będzie wynosić 6 milionów, no tutaj przebijają go ponad dziesięciokrotnie. No nieźle, nieźle. Lech wygrywa Puchar Polski 2-0 z Rakowem, wygrywa również Ekstraklasę, 9 punktów przewagi nad Legią. Udało się tym razem dojść daleko do Ligi Europy, ponownie półfinał, ale Jojo niestety odpada z Liverpoolem mimo naprawdę zaciętej walki. W pierwszym meczu remis, w drugim też, no i po karnych niestety Jojo odpada. Naprawdę tutaj no trzeba pogratulować, bo to jest świetny wynik dla Lecha Poznań. Rozpoczynamy czwarty sezon od ogromnego Transferu. Piotr Zieliński odchodzi z Borussii Dortmund i przechodzi do Lecha Poznań za 30 milionów. No ewidentnie pieniądze za Sousę są wydawane za europejskie puchary. No budżet jest spory, tutaj Jojo mówił, że było aż 120 milionów, więc po prostu no wydał trochę pieniędzy, właśnie przychodzi Zieliński, do tego przychodzi Szczęsny, niestety nie mamy podanej kwoty, aczkolwiek no jest to potężny upgrade w bramce. No i mamy jeszcze transfer Roberta Lewandowskiego za 40 milionów z FC Barcelony do Lecha Poznań. Naprawdę ciekawy powrót. No szczerze mówiąc chciałbym kiedyś coś takiego zobaczyć, żeby Lewy na te ostatnie lata wrócił na rok czy dwa do Ekstraklasy, coś jak Łukasz Podolski. Tutaj mam jeszcze składzik, Lewandowski prawdopodobnie zaliczył spory upgrade, no bo raczej 30 iluś letni zawodnik, 80 overalla nie kosztowałby 400 milionów, także tutaj musiał pójść downgrade w ciągu tego sezonu, no ale Świderski też wygląda całkiem solidnie, Malinowski pięknie się rozwinął, ten Bidstrup też naprawdę solidnie, no i tutaj obrona, która była tak wzmocniona, w sumie jest najsłabszą formacją, no bo kurczę, same 70. Tutaj jeszcze dostałem podsumowanie sezonu, dostaliśmy się do Ligi Mistrzów, pokonując Apoel Kopenhagę, w grupie trafiliśmy na Spurs, Lens i Szachtar, no i Lech skończył na drugim miejscu, po wyjściu z grupy pokonali Manchester United, Ligę skończyli na pierwszym miejscu, no a w Pucharze Polski niestety Jojo przegrał w finale. Bardzo ciekawa karierka, fajna, taka polska, w sensie wielu zawodników po prostu, których Jojo ściągał, to byli Polacy, tak naprawdę większość, no jedyny chyba piłkarz, który nie był Polakiem, a przyszedł do klubu, był ten Bidstrup, no i był to jak najbardziej wypał transferowy, jeśli mogę tak powiedzieć. Także bardzo ciekawa kariera i przechodzimy do kolejnej. Drugą karierą będzie chyba najdłuższa kariera, jaka była w tej serii, jest to karierka trenerem o nazwisku Jolek. Jak widzicie, ten pan zaczyna w Rot-Weiss Essen, czyli trzeciej lidze niemieckiej, no i tutaj mamy składzik dosyć przeciętny, tak naprawdę jeden wyróżniający się zawodnik na prawym skrzydle. Co do miejsca w lidze, no to jak widzicie, 11 miejsce, no i mimo generalnie średniego sezonu, w sensie celem było utrzymanie się w środku tabeli i taki cel został wypełniony, no to Rangersi zainteresowali się tutaj trenerem Lilianem Jolkiem, no i potężny, kurczę, można powiedzieć upgrade, jeśli chodzi o klub, w sensie progres, o może tak, no bo z trzecioligowca do Rangersów, no to duży przeskok, no i jak widzicie, Rangersi już w pierwszym sezonie święcili wygranie Pucharu Szkocji, no a na zdjęciu, na screenie mamy m.in. Leo Messiego, który przyszedł do klubu za darmo. Ciekawe, ciekawe, Messi w Rangersach, <laughs> nigdy nie pomyślałem, że coś takiego się stanie, aczkolwiek jak widzicie, jest to możliwe, wszystko jest możliwe. Jeśli chodzi o ligę, no to drugie miejsce, 5 punktów za Celticiem. Znowu półfinał w tym odcinku, znowu półfinał Ligi Europy. Tym razem to Gryzuś odpada z Arsenalem. Skład wyglądał następująco. Do klubu przyszedł też Antony Elanga, jest Edouard, przyszedł właśnie też Messi, a także Scott McTominay. Także solidne wzmocnienia, no bardzo solidne można powiedzieć nawet, jak na Rangersów. Tutaj macie jeszcze statystyki, naprawdę Edouard radził sobie świetnie, Elanga również genialnie, Messi musiał przyjść w zimowym oknie, bo miał tylko 20 spotkań. No i statystyki dobre, ale jak na Messiego w lidze szkockiej to bym powiedział, że słabe, aczkolwiek wiecie, nie patrząc na nazwisko, no to statystyki naprawdę dobre. Trzeci sezon w karierce Liliana Jolka, no i ponownie tutaj Rangersi święcili wygranie pucharu, mamy nowe twarze, m.in. Edouard Mendy, a także Eden Hazard, no i jeszcze na środku obrony przywitano Marcosa Senesiego. No i dzięki tym wzmocnieniom Rangersi wygrali ligę, jak widzicie pierwsze miejsce, 4 punkty przewagi. Udało się także dojść do półfinału, znowu półfinału Ligi Mistrzów. No te półfinały naprawdę prześladują tutaj moich widzów w tym odcinku. Jeśli chodzi o królów strzelców, no to Edouard, król strzelców Ligi Mistrzów, bardzo wysoko również Messi, królem strzelców w Premiership również był Edouard, bardzo dobrze poradził sobie tutaj Elanga, no i Messi również dosyć wysoko, aczkolwiek mówię, jak na Messiego, no to te statystyki raczej średnie, no bo kurczę, 23 gole, 12 asyst w lidze szkockiej, no to powiem wam szczerze, że Messi jakoś mocno się nie popisał, skoro Elanga był od niego lepszy, skoro Edouard był od niego lepszy. Skład wygląda następująco: Messi już tylko 84 overalla, Hazard jak widzicie 75, no i to koniec przygody z Rangers Glasgow, bo Jolek przechodzi do Napoli, do Ligi Włoskiej, no i tutaj pierwsze co, to widzimy zwycięstwo w Lidze Europy, gratulacje. Przechodząc dalej, no to udało się też wygrać Serie A, także świetny, naprawdę świetny sezon w wykonaniu trenera Jolka. Tutaj mamy jeszcze składzik, no i kurczę, ten skład wyglądał przepotężnie. Zobaczcie na to, Kolo Muani 87, Kvaratskhelia 90, na obronie Alvarez z Bremerem, kurczę, taki środek obrony naprawdę wygląda solidnie, a zwłaszcza jak na Ligę Włoską. Royce nawet na ławce, 76 overalla tylko. Udało się wygrać także Coppa Italia, także jest potrójna korona. Co prawda taka troszkę biedna, no bo zamiast Ligi Europy Liga Mistrzów, ale jest oczywiście potrójna korona. No i tutaj mamy jeszcze statystyki ligowe. Kvaratskhelia królem strzelców, bardzo wysoko również Kolo Muani, także gratulacje dla tych dwóch panów. No i tutaj już mam kolejny sezon, sezon piąty, ostatni w tej karierze. Napoli mistrzem Włoch, ponownie udaje się wygrać. Skład wygląda jeszcze lepiej na pomocy. Tutaj przywitano Enzo Fernandeza, jest również Ruben Dias z Manchester City. Do potężny transfer. Na ławkę rezerwowych przyszedł Rigen Lewandowskiego Krupa, a także przyszedł Sofiane Diop, lewy pomocnik tutaj Francuz. Skład wygląda przepotężnie. Generalnie skład dosyć mocno angielski. Ramsdale, Tierney, Diaz, zawodnicy, którzy grali w Premier League, więc no nie tyle co angielski, to po prostu z Premier League. Jest również Enzo Fernandez, jest Smith Rowe, jest nawet Palhinha i Diop, także naprawdę no Premier League'owy ten skład. Myślę, że mogliby aktualnie powalczyć nawet z Manchesterem City o Premier League. Byłoby to jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, o której mówiłem, no to niestety tylko półfinał, szkoda, no bo tutaj był potencjał naprawdę na wygranie, ale ten półfinał prześladuje moich widzów w tym odcinku niestety. Na koniec macie jeszcze kartę, m.in. Toty dla Enzo, Toty dla Bremera, również dla Kvaratskhelii. Mamy tutaj jeszcze chyba najlepszego zawodnika miesiąca, Seria, Kolo Muani, jest karta dla Eduarda jeszcze z Rangersów, a także dla Elangi również z Rangersów. Także fajne podsumowanie kariery RTG Liliana Jolka od Gryzusia. Dzięki za podesłanie karierki, naprawdę ciekawa. Ten przeskok z SN do Rangersów naprawdę nagły i mocny, ale najważniejsze, że karierka się podobała. Przechodzimy do trzeciej, ostatniej w tym odcinku. Ostatnia kariera w tym odcinku to kariera Ciastka, jest to kariera w LOSC Lille, no i zaczynamy od drugiego sezonu, niestety nie mam screenów z pierwszego, w każdym razie tutaj, jak widzicie, skład już wygląda bardzo mocno, David 86 overalla, Kone 85, jest Sambi Lokonga, jest Zagadou, jest Areola, na ławce Oxlade-Chamberlain, transfery wydaje mi się, że realistyczne, może poza tym Kone, on raczej by nie poszedł do Lille, aczkolwiek i tak jest naprawdę spoko. Tutaj macie screen składu z trzeciego sezonu, no zawodnicy na pewno się solidnie rozwinęli, a jak widzicie nie ma Jonathana Davida, bo Jonathan David odszedł do Realu Madryt za rekordowe 150 milionów euro, no a za niego przychodzi Openda z Lens, także troszkę downgrade overallowy, aczkolwiek bardzo ten transfer mi się podoba, no bo to było oczywiste, że nie ściągnie kolejnego zawodnika powyżej 85 czy 6, no bo jednak wiecie, to nie byłoby do końca realistyczne, a taki Openda jak najbardziej pasuje do takiego Lille. Na lewym skrzydle mamy jeszcze Doku, który fajnie się tutaj wpasował, jest to prawy skrzydłowy, aczkolwiek gra, jak widzicie, na lewej stronie, no i na pewno da sobie radę. Co do osiągnięć Ciastka, no to udało się raz wygrać Ligę, jest mistrzostwo, co najważniejsze. Mamy też również Puchar Francji w gablotce, a także niestety przegrany finał Ligi Mistrzów z Manchesterem City. Szkoda, bo było naprawdę blisko, ale niestety no Manchester City okazał się mocniejszy. Przechodząc jeszcze do sezonu czwartego, mamy tutaj skład Openda plus 3, 85 overalla, Kone gra obecnie na SPO, ma już 89, jest Renato Sanches, także powrót. Weah, zobaczcie, jak się rozwinął, jest Krejci, także ciekawy transfer. Guerreiro cały czas na ławce, dziwne, że nie jest niezadowolony. No i tutaj mamy jeszcze statystyki z czwartego sezonu. Openda 37 goli, Doku 20 goli, 10 asyst, Weah 16 goli, 12 asyst, świetne wyniki. Generalnie to Lille no naprawdę wygląda bardzo mocno. Fajna karierka. No i na koniec jeszcze mamy tutaj screena z końca sezonu 25-26, gdzie jak widzicie udało się zająć trzecie miejsce w lidze. Ciekawe, kto był drugi, no pierwszy pewnie PSG. Udało się wygrać Coupe National, drugie miejsce w Pucharze Francji chyba, albo Super Pucharze, nie wiem. No i drugie miejsce w tej Lidze Mistrzów, gdzie no niestety Ciastek przegrał z Manchesterem City. Tutaj jeszcze Ciastek napisał, że według niego była to udana karierka. To najważniejsze, że jemu się podobała, mi też się podoba. Także gratulacje za drugie miejsce w Lidze Mistrzów, za wygranie w lidze. No i w sumie to tyle, to była ostatnia karierka w tym odcinku. Jeszcze raz zapraszam na strefę karier, link będzie w opisie. No i zachęcam oczywiście do wysyłania tych karierek do mnie na priv na Discordzie. Tak po prostu najlepiej mi to podesłać, no bo na pewno w ten sposób po prostu tego nie zgubię. No i co? Przypominam, łapeczka w górę, subskrypcjach i kończę ten odcinek. Siema.